No to spróbujemy coś złowić. Spod lodu. Dwie dziurki wykułem na moim oczku. Dzisiaj mróz puścił, piękne słoneczko świeci. Cieplutko. Na chwilę sobie zarzucimy wędkę, zobaczymy. Postawię tak, żeby było widać ładnie branie. O, widać. I pierwsza próba. Niestety mam tylko robaki czerwone. No ale zobaczymy, może coś dziabnie. Momencik. Jest. No i pierwszy zarzut. Cyk. Pyk. O. I czekamy. Jedzonko mam. Zimno nie jest. Zobaczymy, czy coś tam jeszcze pływa pod spodem i w ogóle czy dziubnie. Trochę się na pewno spłoszyły te ryby, jak kułem te dziurki, no ale mam nadzieję, że weźmie coś. Jest branie, ale poszło, siedzi coś, chyba urwała się, ale było branie ładne. Kurde no, za szybko chyba. Ale takie branie pod wodę, szok. No wracaj z powrotem. Szkoda, że się nie złowiła. Ale coś się dzieje. Chwila, ile to było? 5 minut? Nawet nie chyba. I coś dziabło.
Drugie branie. Teraz siedzi. Jest. O kurde, co tam? O, znowu się urwała. Za słaba żyłka. Kurczę. Szok. No, nie no, szok. Co to było? Kurde, zobaczcie. Urwało się wszystko i koniec. Muszę iść zrobić ten. Dobrze, naprawiłem zestaw. Dałem grubszą żyłkę. Grubszy przypon. Próbujemy jeszcze raz. No, to przymarzło. Zobaczymy. Mam nadzieję, że ta dziura jest wystarczająca, żeby tą rybę wyjąć. No ale chyba aż takie duże nie będą dziabać. Zobaczymy. Jest. A, siedzi. Kurde, no. <laughs> Ale to ma siłę. Zimowe ryby to <laughs> mają siłę jak byk. Kurczę, jak to wyjąć? Nigdy pod lodem nie łowiłem. W ogóle pod lodem nie łowiłem nigdy na jeziorze. Jest. Proszę, jaka piękna ryba. Ja pierdzielę, widzieliście to? Szok. Jaki piękny pstrąg. Dziabnął. Także taki pstrąg się złowił. Widzicie? Ładny. Pięknie wybarwiony. Dobra, wracaj do wody. Wracaj do wody. No już. A gdzie tam idziesz tej? Tu. Jest. Pierwsza ryba w tym roku. Piękna. Próbujemy jeszcze raz. Próbujemy jeszcze raz. Może inny gatunek jeszcze żeruje? Czy tylko pstrągi? Jeszcze jeden zarzut.
Praktycznie jest na gruncie, zrobię ciut płycej. O. No, teraz jest lepiej. Dobra. A, jest branie. Aj, nie ma. Teraz nie było. Ale branie było piękne. Już 4 brania. Tak, jedna ryba. Następne, piąte branie. Siedzi. Jest, kurczę, znowu coś ładnego. Kolejny chyba pstrąg. Ja, ten jest jeszcze większy. Kurde. A, i uciekł. No ale było widać, jaki ładny. Było widać, jaki ładny. Dobra. Rybki żyją, widzę, że tylko pstrągi atakują, także więcej <clears throat> nie będę ich tu męczył. Ale widać, jakie piękne są i wybarwione, zdrowiutkie, silne. <clears throat> Pozdrawiam z nad mojego oczka. Tutaj na powietrzanie, także już tak za bardzo na ten lód nie można wchodzić, bo on niby jest gruby, ale tak nie wierzę, tu są 2 metry prawie, gdzie ta dziura. Także pozdrawiam i czekamy do wiosny.